No dobry wieczór, witam moich subskrybentów ponownie. Dzisiaj na test leci nowość w sumie taka od Lorenza. Lentil Chips. Smak fromage. To są chipsy z soczewicy, więc trochę taka <laughs> nowość, że tak powiem. Weźmy jednego. Oj, przytrzymam sobie. Tak się oto prezentują. Takie o. No są w miarę dobre, no. No kurczę, no. No są dobre, no jak z soczewicy są one. Nie z ziemniaka, ale są zdrowsze na pewno. No są dobre, polecam, szczerze mówiąc. Do piwka. Jak najbardziej. Pozdrawiam i do zobaczenia ponownie. Hej! <laughs>